Siemaneczko widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku Road to Dragon Lore. Bodajże szósty odcineczek, albo siódmy, kij go wie. Ale mam nadzieję, że seria wam się podoba. Zostawcie lajka, jeśli tak, jeśli jesteś nowy na kanale, zostaw suba. A my przechodzimy chyba z automatu już do Excela na podsumowanie, bo powiem, że wreszcie się kurde rozbrykało. Wczoraj był superowy dzionek, ekstra to siadło. Mieliśmy wczoraj 123. Początkowo beciki ładnie wchodziły, nie powiem, że nie. Overki, srowerki. Tutaj zabrakło nam niestety dwóch brameczek. I by to też siadło, no ale nie ma co płakać. Tutaj też nam zabrakło jednej bramki w sumie, bo tu było kombi chyba z trzech meczy, dwa siadły, jednej bramki nam zabrakło, czyli praktycznie było close. No ale nic, koniec końców wczoraj zrobiliśmy 60 końców samego profitu, czyli my tak naprawdę 50% zarobku jesteśmy do przodu. Tutaj piłka nożna za bardzo nie posiadała, Rebelsi nie wygrali z Face, ale tak jak mówiłem, to takie YOLO, albo siądzie, albo nie siądzie. Augsburg Bochum było 1-1. W sumie mogą dać x2, bo było 1,80, ale chciałem pograć na wyższych kursach. Kolonia mnie zaskoczyła, że wygrała z Frankfurtem. No, nie wiem, dziwne, myślałem, że Frankfurt to jakoś złapie. No i standardowo Everton, Tottenham już sądziłem, że wygraliśmy, bo patrzyłem na flash score, że jest 90 minuta 2-1 Tottenham, a fajnie, okej, zajebiście. Nagle patrzę pół godziny później, 2-2, ja takie, he. No tak, 95 minuta. No to nas wychujali, ale dzionek wczoraj wreszcie był superowy. NBA trochę nam pomogło, Lakersi wygrali. Tutaj zrobiłem później kombi, o to już zrobiłem w nocy, jak już oglądałem te mecze. Trzy mecze złożyłem, że będzie over, tam ilość ta punktów, nie wiem, 212 i tak dalej, co tam było pokazywane. Siadło ładnie też. I przechodzimy do dzisiejszego dnia, czyli 4 luty. No tutaj są takie bardziej ryzykowne bety, nie wiem dlaczego do końca w to poszedłem, ale tak patrząc na te drużyny stwierdziłem, że zrobię powtórkę z wczoraj, gdzie też będę szedł na wyższe jakby stawki, ale też dobiorę takie jakby pseudopewniaczki, że po niższych kursach, czyli jak tutaj 1,50, 1,50, żeby Wolverhampton strzeli chociaż jedną bramkę. Przeciwko Chelsea tak naprawdę to ktoś z trzeciej ligi polskiej mógłby trafić, jak mają chujowy dzień. I tutaj Brest z Niceą to jest drużyna, która ma chyba trzecie i czwarte albo drugie, trzecie miejsce, więc wydaje mi się, że over 1,5 powinien być tutaj gwarantowany.
To mecze z niższych półek, ale zacznijmy od początku. Nottingham Forest wygra z Bournemouth, czy Bournemouth, czy jak to się tam nazywa, kij go wie. Idę za Nottingham Forest. Nottingham potrafi zaskoczyć, więc 4,60 jak najbardziej. Biorę to. Arsenal Liverpool. Liverpool, nie wiem, chyba z tego co widziałem, ponad 5 meczów niepokonany, co chodzi o Premier League. Arsenal teraz 2 pod rząd wygrał. No ale Arsenal mamy na trzecim miejscu, Liverpool jest pierwszy. No i kurde, kursik 2,95. Liverpool chyba to będzie teraz się wszystko... Mi się tak wydaje, że Liverpool się starał, żeby Klopp wygrał Premier League na tym ostatnim sezonie, jak jest z nimi. Więc wydaje mi się, że chłopaki mogą tu się spiąć i wygrać. To już omówiliśmy, żeby trzeba nam bramkę. Tutaj, że Brest wygra z Niceą, 2,65, superowy kursik. I tutaj druga Bundesliga później Elversberg z Kaiserslautern. Kaiserslautern wyrzuciło teraz w Pucharze Niemiec Hertha Berlin 4-0 czy 4-1. Więc stwierdzam, że Kaiserslautern może być jeszcze w gazie i mogą to wygrać. Kursik prawie 3 superowy. Później dalej mamy Atalanta Lazio. Tutaj myślałem nad X2, bo Atalanta jak i Lazio ostatnie 5 meczy wygrali lub zremisowali. Obydwie drużyny są na top 8, co chodzi Serie A, więc stwierdziłem, że <clears throat> zamiast tu iść na over 2,5, to daje 1,60 tak naprawdę. Pójdę, że Lazio może wygrać 1-0 przykładowo, a 3,65 to jest naprawdę super kurs, jak chodzi o taki mecz, więc wybieram to. I później mały taki kombi z Serii A, że Torino Salernitana będzie over 2,5 i Inter Juventus over 2,5. Może siądzie, mam nadzieję. Później przechodzimy do Hiszpanii i tutaj też myślałem czasem, żeby nie dać na Getafe, że wygra, ale z drugiej strony Real Betis też się potrafi postawić i tu może być tak naprawdę też X. Real Madryt, Atletico Madryt, patrzyłem, czy Real wygra, no to mały kurs. Atletico by mogło też wygrać z drugiej strony, bo tyle co wygrali Copa del Rey, ale to jest liga i w lidze raczej Real będzie dawał gazu, żeby odskoczyć jak najdalej. Więc stwierdziłem, że w obydwu meczach damy over 2,5, mamy niecałe 4. Więc superowo to wygląda jak na dwa mecze. I później przechodzimy do CS-ika, IEM Katowice, Monty Gamer Legion, Gamer Legion gra Snax, czyli patriotycznie za Snaxem 2,65 kurs wybrałem. Później Mouse Cloud 9 i tutaj tak naprawdę jest 50 na 50 mecz, ale wydaje mi się przez to, że Cloud9 jakby więcej meczy teraz rozegrało w Katowicach, bo oni mieli te play-iny, To strzelam, że mają powiedzmy takie, nie wiem, zaklimatyzowali się może lepiej w tych Katowicach, bo to jest naprawdę czyste 50 na 50 tak naprawdę, ale stwierdzam, że Cloud9 powinno tu wygrać, więc idę z Cloud9. I w ostatnim meczu Team Falcons z Polakami Rebels i do tego drugi mecz Eternal Fire z FaZe. Wybieram, że Rebels wygra chociaż jedną mapę i że Eternal Fire wygra też jedną mapę z FaZe. Takie kombi. No i zobaczymy, co to będzie. Jeszcze przejdziemy sobie, kurde, do Empire'ka. Pyk, pyk, gdzie jest Empire? Tu jest Empire. Żeby wam pokazać faktycznie, to wszystko zostało zagrane. O proszę, nie chcę wam tu naściemniać, że tego nie grałem. Możecie sobie zobaczyć po prawej stronie. Każdy kupon został zagrany i nie ma możliwości już odwrotu ani sprzedaży. Z tego, co jeszcze widziałem, są dzisiaj mecze jakieś NBA i to nawet nie o tak późnej porze. Gdzie tu mamy NBA, wpiszemy. I tutaj mamy, co jest pierwsze? Phoenix Suns, o kurde, taki niski kurs. No dobra, Orlando Magic wygra. Mamy co, Miami Heat. No ja bym może tutaj poszedł z Miami Heat lub obstawiłbym znowu, że Butler nawali over 25. Zależy, co tu by dał Empire. Później co mamy? Indiana Pacers, no to raczej wygrają. Boston wygra, Oklahoma wygra. No, tak specjalnych meczy to nie ma. Ok, Milwaukee Bucks 1,92. Poszedłbym z nimi. No i to też jest tragedia. W sumie, naprawdę. Dobra, zobaczymy, czy Kevin Durant jest pokazany jako zawodnik. Booker. Over 27. Jest Kevin Durant. No to ja idę z Kevinem. To tutaj tip dla was, jeśli chcecie 1,67 zagrać, że Kevin Durant zrobi over 25. Wczoraj Golden State Warriors grało z kim oni grali wczoraj, na szybko? Z Atlantą Hawks przerżnęli ten mecz, ale z tego, co pamiętam, Curry tak zrobił 60 punkcików i z tego, co widziałem też na Twitterze, chłopaki robią sobie wpisy, że chcą teraz rekordy bić, w chodzi o trójki, więc wydaje mi się, że takie topowe jak Jokic, Doncic, LeBron, Curry, Butler, Embiid i ci wszyscy topowi będą się teraz prać, żeby robić pseudorekordy i nawalać po over 40 punktów na każdym meczu. Więc na takich, nie wiem, na takie duże gwiazdy z NBA można śmiało obstawić, że będzie over 20, nawet over 30, jeśli gracie na innej stronie niż CSGOempire, to możecie sobie sami obstawić w tak zwanym bet builderze od ilu punktów, ale takie over 30 można próbować, wtedy już powinniście mieć kurs over 2.
To tyle, drogi widzu. Kończymy ten odcineczek i słyszymy się w Road to Dragon Lore już przyszły piąteczek. Mam nadzieję, że beciki nam będą się sprzyjać, że będzie fart z nami i że nasze saldo trochę wzrośnie i będziemy mieć już dwójeczkę z przodu przyszły piąteczek, że przełamiemy tą barierę i wreszcie będzie big cash i powoli do przodu. Ja wam dziękuję za uwagę i słyszymy się już w przyszły piąteczek w kolejnym odcineczku Road to Dragon Lore. Nara!